Witajcie, witam wszystkich serdecznie. Przychodzę z krótkim nagraniem, żeby wam podziękować. Wsparcie, jakie otrzymał od was kanał BezChaosowania na naprawę komputera, przerosło moje najśmielsze wyobrażenia, wiecie. To, że są ludzie, dla których kanał BezChaosowania, jakość tego kanału, zawartość tego kanału są nieobojętne, że, że są tacy ludzie, podejrzewałem od dawna, ale ilość takich ludzi, ilość dobra, ilość serdeczności, porad praktycznych, po prostu ilość wsparcia, jakie od was popłynęło na krótką, jakąś mimowolną wzmiankę o awarii komputera, jest poruszająca, jest czymś niebywałym dla mnie. Myślę, że w rzeczywistości to wy, kochani, tworzycie ten kanał, bo to dzięki wam już, mam nadzieję, niebawem komputer wróci w pełni sprawności i będziemy mogli nadal tworzyć we względnie dobrej jakości kolejne nagrania. Ale nie tylko, ja myślę, że również wy tworzycie ten kanał, kanał BezChaosowania, ponieważ mm, ja jako ten pośrednik mam wreszcie taką, taką podskórną świadomość, że y, wytworzyła się pewnego rodzaju społeczność, że te treści, które oddaję, nie trafiają w próżnię, że nie są jakimś budowaniem zamków z piasku, prawda? I że to już się samo napędza, co jest, to jest bardzo budujące, mieć, mieć świadomość, że nie robi się, że tak powiem, sztuki dla sztuki, tylko jest to tworzeniem czegoś realnego. Bardzo wam dziękuję za to, że mogę robić to, co robię. Tutaj mam, pozwoliłem sobie wymienić osoby, które tak hojnie wsparły kanał BezChaosowania. Oczywiście nie podałem nazwisk ani miejscowości, ponieważ prawdopodobnie wiele z tych osób by sobie tego nie życzyło, ale dla mnie ważne jest, żeby te osoby wymienić. Także najserdeczniej dziękuję wam za to, że jesteście i za to, że budujecie ten kanał i dzięki czemu mamy możliwość y, krzewienia prawdy o naszej przeszłości, krzewienia tego, co jest ważne dla naszego zdrowia i samoświadomości. Bardzo Wam za to dziękuję. Piotr, Przemysław, Adam, Artur, Mirosław, Sebastian, Łukasz, Piotr, Agata, Krzysztof, Anna, Daniel, Henryka, Tomasz, Zenon, Mariusz, Karolina, Leszek, Dariusz, Tomasz. Z całego serca Wam dziękuję. Parę dni temu udało mi się zorganizować wyjazd do większego miasta, w, której, w którym jest serwis komputerowy. Miasta położonego czterdzieści kilometrów od Puszczy Noteckiej. I jestem w trakcie konsultacji, co dalej z tym komputerem, jak dalej będzie przebiegać jego ewentualna naprawa czy wymiana jakichś podzespołów. Nie znam się na tym. Ale przy okazji, będąc w tym mieście, zajrzałem do pustelnika Romana, gdzie nagrałem y, przekaz od latającego pustelnika. Ale jako że y, ja nagrywając już tworzę w głowie wizję, jak ten materiał powinien wyglądać i że pomimo iż są aplikacje na telefon umożliwiające montaż wideo, to jednak te aplikacje wciąż są mało zaawansowane, niewystarczająco zaawansowane, abym y, zmontował materiał z Romanem na telefonie, więc poczekam z tym na powrót komputera. A zaraz biorę się, kochani, do czytania, nagrywania na dyktafon telefonu kolejnych rozdziałów z Kroniki Helmolda. Serdecznie Was pozdrawiam. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.